Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym takim dosyć nietypowym materiale, albowiem sobie wraz z Balderem Gamerem witam serdecznie.
Witam serdecznie, cześć. E, Dzień dobry wszystkim tutaj widzom kanału Tygodniowy Gwint. Cześć.
E, właśnie wraz z Balderem porozmawiamy sobie troszkę o platformie turniejowej, o tym, głównie oczywiście o jej błędach, ponieważ ich jest bez liku, ale także o tym, co działa w niej dobrze, co ewentualnie zostało poprawione i poprosimy później Was, widzów, o jakieś ewentualnie sugestie lub mm, bardziej jakie Wy jeszcze błędy, powiedzmy, znaleźliście na tej platformie i chcielibyśmy przekazać Redom te informacje, co poprawić właśnie w platformie. Jakie sam...
Tak, no z chęcią e, na tym Discordzie partnerskim podeślemy im to potem, żeby to przeanalizowali, żeby może wyciągnęli jakieś wnioski i rzeczywiście coś zaczęli z tą platformą zmieniać, robić, żeby była e, bardziej przystępna i po prostu żeby działała tak, jak powinna.
Dokładnie tak. Jeszcze na wstępie wspomnę to, o czym mówiłem już w ostatnim filmie, który nagrywałem. Mianowicie proszę Was bardzo serdecznie, abyście nie pomijali żadnych reklam, jakie zostaną wrzucone do tego filmu, ponieważ cały nasz przychód w tej chwili właśnie z reklam, ze wspierania, z innych tego typu form przekazujemy na pomoc dla Ukraińców. Także Was nic to nie kosztuje, a my możemy w ten sposób jakoś tym biednym ludziom pomóc. No to w takim razie przejdźmy już do, do naszego omówienia. Ja tu sobie kilka punktów wypisałem, więc może zacznijmy od e, takiego mm, pierwszego, e, czyli moim zdaniem jest to dosyć kluczowe akurat. E, otóż poza single elimination tak naprawdę zbytnio inne tryby nie działają, albo po prostu mają masę błędów, że ludzi wywala albo coś. E, nie wiem e, jak to, nie wiem jak to e, u Ciebie, Balder, z tym wyszło. Powiedz mi, czy też miałeś takie doświadczenie, czy kiedyś organizowałeś na platformie jakiś turniej nie single elimination?
Wiesz co, e, też mam takie doświadczenie, pamiętam, że na pierwszym turnieju był pe- pełen niewypał. E, wiem, że tam e, e, drabinka tak się, ja nie wiem, czy co się z nią stało, ale pewien gościu dostawał z automatu e, od razu zwycięstwa, chociaż jeszcze nie zostały rozgrywane spotkania. Nie wiem, czy to było wtedy single elimination, ale był na przykład taki problem, z tego co pamiętam.
No właśnie, to co wspomniałeś, to przy okazji nawiążę może już do kolejnego punktu, o którym też, który też mam wypisany. Mianowicie czasami bywa taka sytuacja, że generalnie przechodzi dalej ta osoba, która po prostu nie powinna przejść. Na przykład ktoś, kto przegrał grę, przechodzi dalej, jakiś błąd platformy, albo w ogóle, nie wiem, ktoś, miałem taką sytuację, że ktoś nie zrobił banów, dajmy na to. I jedna osoba zrobiła bany, druga nie zrobiła i ta, co nie zrobiła, przeszła dalej z jakiegoś powodu, a ja na przykład nie mogłem nic z tym zrobić.
Mhm.
Nie wiem, czy też coś takiego ci się zdarzyło.
Tak, też kojarzę taką sytuację, nawet przez coś takiego samego odpadłem raz z turnieju. Nie wiem, co to było za rozgrywki, ale były tam jakieś, jak zaczynałem, pamiętam, streamować, wyrzuciło mnie po prostu od razu na starcie przy, przy tych banach i nic nie mogłem z tym zrobić, też się z tym spotkałem.
Mm, tak. No, muszę powiedzieć, że te, powiedzmy, możliwości uprawnienia administratora czasami są niewystarczające moim zdaniem, bo e, oczywiście ma, możemy ręcznie wpisywać wyniki, ale no niestety często to jakoś nie działa i troszkę to myślę, że można by naprawić, żeby no jednak te, upra- te uprawnienia administratora typu właśnie do chociażby zmiany wyniku, żeby działały zawsze, a nie, że, nie mo- że ktoś przechodzi dalej i już nic nie można z tym zrobić.
Mhm.
E, tak. Poza tym, jeżeli chodzi o jakiś plus, to może warto wspomnieć o takiej jednej naprawdę pozytywnej rzeczy, którą widziałem, że została ostatnio dodana, mianowicie e, administrator może zmieniać talię uczestników i to mi się strasznie podoba, e, ponieważ dotychczas było tak, że tylko uczestnicy mogli je wrzucać, a administrator nie, nie mógł nic z tym zrobić. Miałem czasami takie problemy, że na przykład, na przykład ktoś dołączył na turniej, no a tu nagle się stało, że nie może wysłać talii, a ja nie mogłem dodać i był problem. Może się wypowiesz na ten temat.
No tak, no to wtedy przynajmniej jest ten problem rozwią- rozwiązany przez to, że ten administrator może za daną osobę te talie e, wrzucić, więc to na pewno jest w porządku opcja.
Tak, szczególnie, że w ogóle ostatnio to był taki problem. Wydaje mi się, że już chyba został rozwiązany, jak patrzyłem, ale był problem, że w ogóle nie można było dodać talii, nie?
E, chyba nawet było na ostatnim niedoszłym turnieju Mistrzostw Skellige, który chciałem robić, właśnie taka sytuacja, e, przez co, przez co nie wystartowaliśmy z nim ostatecznie.
No niestety, niestety.
I ja to zgłosiłem do tutaj na tym kanale właśnie tam partnerskim. Dostałem odpowiedź, że żebym coś tam, oni mi coś pokierowali, żeby, żebym coś zrobił, tylko że my to robiliśmy. Wysłałem im nawet filmik, że nie, da, nie działa to, co oni napisali. Potem napisali mi, że już prawdopodobnie znaleźli źródło problemu i go naprawiają. No niestety tego samego dnia jeszcze się wtedy z tym nic nie zmieniło i turniej musiałem odłożyć i się do tej pory jeszcze nie odbył. Nie wiem, czy już to zostało naprawione, mam nadzieję, że tak, chociaż kurczę, jak widzimy, ile ta platforma ma problemów, że nawet z tych jakichś bardziej oficjalnych rozgrywek, tam już nie mówię o tych moich małych turniejach, ale bardziej oficjalne rozgrywki są po prostu przeprowadzone na challenge, które jest o wiele mniej wygodne, no ale mimo wszystko jest po prostu lepiej działającym tutaj narzędziem do przeprowadzania takich rozgrywek.
No dokładnie, dokładnie, no bo osobiście nigdy na challenge'u nie y, organizowałem żadnego turnieju, ale jednak tutaj też przejdźmy do plusów, ale i maluńkiego minusu platformy turniejowej, no ponieważ właśnie na platformie jest chociażby taki tryb spektatora, tak, którego na challenge'u po prostu nie ma.
To na pewno jest sporym plusem. Rzeczywiście można sobie, ktoś może komentować dany mecz, prawda? E, może ktoś go oglądać postronny, który nie bierze udziału w tej rozgrywce, co na pewno e, jest spoko opcją.
Tak. E, jak najbardziej, e, oczywiście.
Za to trzeba pochwalić.
Jeszcze
Tylko że czasem też ten tryb spektatora nie, nie działa tak jak powinien, ale to już szczegół.
właśnie miałem o tym powiedzieć, także wyjąłeś mi to z ust. <laughs> E, w każdym razie i tak działa lepiej niż kiedyś. Ja w początkach jeszcze tej platformy, kiedy ona raczkowała tak naprawdę, do-, niewiel-, nie, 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 niedawno co wtedy wyszła, no to rzeczywiście próbowałem jakieś tam turnieje, e, organizować. No i muszę powiedzieć szczerze, że no działała bardzo, ten tryb spektatora działał bardzo źle. Po prostu, nie wiem, dodawałem sobie, że chcę oglądać mecz, nie dawało mi zaproszenia, albo dawało, nie wiem, po pięciu minutach czy coś.
Mhm.
E, było tak, że na całym turnieju chyba z jedną grę może obejrzałem.
O. No i no szkoda straszna, nie? Wiesz, ch- chcesz zrobić wydarzenie fajne dla ludzi. Takie turnieje też, też fajnie integrują. E, Jest e, możliwość, żeby pograć sobie z kimś spoza gier rankingowych, z kimś, kogo możesz kojarzyć lub coś, albo na jeszcze jakichś e, nietypowych zasadach wymyślonych właśnie przez organizatorów, no a potem wychodzą ci takie buble, bo platforma po prostu nie daje rady czy co.
No dok- dokładnie.
Szkoda.
Nawet jak, e, organizowałem w tamtym roku taki, mm, takie, taką serię turniejów Mistrzostwa Gwinta, to było naprawdę spore wydarzenie wtedy, bo tam sporo, jakaś tam seria, potem jakieś tam finały z tego.
Mhm. Pamiętam, pamiętam.
E, I serio strasznie tak się napaliliśmy ze Swarkiem wtedy, żeby coś takiego ciekawego naprawdę zrobić, żeby tak jakoś tą społeczność też zintegrować, no ale błędy się niestety zdarzały i tak jak, nie wiem, tam jakiś pierwszy turniej pamiętam, że wyszło całkiem nieźle, tak na przykład już potem jakieś kolejne ze dwa, czy tam nawet wszy-, wszystkie z tych pozostałych mm, turniejów, no już były dokładnie, albo to tam ktoś odpadł, bo, bo błąd platformy, ktoś nie zbanował, kto, jakiś jego przeciwnik, yy, yy, i ten akurat co zbanował przegrał, a ten co nie zbanował, bo nie wiem, yy, odszedł od komputera albo w ogóle zapomniał o turnieju, przeszedł dalej.
Mhm. Zawsze coś nie grało, tak? Ach. No.
Ja nie mogłem nic z tym zrobić.
No i potem problem jeszcze leży po tej stronie właśnie naszej, czyli organizatorów, że musimy to jakoś załatwiać, jakoś naprawiać te, te, te błędy, tylko że no my też, to niestety nie jest z naszej winy często, nie? A po prostu musimy ponosić za to konsekwencje my jako organizatorzy.
Tak, dokładnie. No i pamiętam, jak się tak strasznie denerwowałem wtedy po prostu już nawet.
No, bo, bo bez bezsilności, nie? Po prostu, że to wiesz, chciałbyś coś zrobić, chciałeś fa- fajne wydarzenie zrobić, a, a tutaj e, takie rzeczy niestety e, negatywne wychodzą.
Dokładnie. Dokładnie. Ludzie mi nawet pisali, że się denerwuję, co nie? Się denerwuję, że się na ludzi denerwuję i tak dalej.
Widzisz.
No, <laughs> no niestety, no i po prostu już naprawdę, po prostu mówię, szczególnie, że też e, miałem o tyle ciężko, że e, jak tam pamiętam chyba któregoś turnieju e, nie, nie mógł Swarek wziąć udziału, znaczy w sensie nie mógł jakby pomagać mi, to musiałem ogarnąć streama i e, platformę naraz, nie?
Mhm.
Jak na przykład w pierwszej rundzie tam były sześćdziesiąt cztery osoby, no to kurczę, no nie było, po prostu jest niemożliwe, żeby nie było jakiegoś błędu, nie?
No. Kurde, ale dałeś radę.
No dałem, ale naprawdę było, było czasami, było ciężko naprawdę, no ale Ale, ale w każdym razie musiałem sobie zrobić ogromną przerwę od organizowania <laughs> turniejów po tym.
No to, to szacuneczek.
I dotychczas jeszcze...
No tak, bo jeszcze to, to zniechęca niestety, nie? Właśnie ta brak tej responsywności ze strony platformy zniechęca do potencjalnych kolejnych takich, e, turniejów, do organiz-, przede wszystkim organizatorów, nie? Nas.
Dokładnie, dokładnie. No niestety, no...
Bo zawsze wiesz, że coś się może wysypać, nie wiadomo jaki fajny byś miał pomysł na, na ten content, na ten, e, temat turnieju, no to i tak nie wiadomo, czy to wypali, no i to jest ach, lipa, no lipa.
Dokładnie. Właśnie pisałem trochę tam z Pawłem Burzą między innymi, jak organizowałem te Mistrzostwa Gwinta, no i w ogóle też tutaj taki plusik jeszcze, mianowicie to, że jeżeli mamy tych trzydziestu ludzi, można zagwarantować nagrody, to jest super sprawa moim zdaniem, także za to ogromny...
Mhm. Tak, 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 no fajnie. No jakieś te nagrody nie są wielkie, ale wiesz, zawsze ten pył to jest jednak drogocenny tutaj, drogocenny surowiec <laughs> w gwincie.
No dokładnie, dokładnie. Tu chodzi po prostu też o to, o ten sam fakt, że jest jakaś tam nagroda za to, przez co ta rywalizacja no, jest zawsze odrobinę ciekawsza.
No jasne, jasne. Jest, no pewnie, że tak.
No, a ja sam, ja powiem tak, generalnie jeżeli chodzi o moją perspektywę uczestnictwa w turniejów i moją taką historię uczestnictwa w turniejów, to ja e, brałem udział chyba nie jako organizator, tylko w jednym turnieju i to był chyba jakoś tam niedawno turniej Erlanda.
Mhm.
Pom-
Tak? To był pierwszy twój turniej taki, co brałeś udział?
tak, tak, bo nigdy w sumie tak naprawdę jakoś się nie interesowałem. Pomyślałem, że w sumie naprawdę jakby bardzo mi się spodobało, szczerze.
No i co? I de-, debiut udany chyba, co?
No tak, tak, oczywiście. Generalnie bardzo, bardzo mi się podobało, szczerze, bo chociaż wynik był przyzwoity, nie będę ukrywał, tak, jaki tam się udało osiągnąć, ale ja tu mówię, głównie po zabawę przyszedłem, ale bawiłem się naprawdę wybitnie. E, dlatego myślę, że ktoś jeszcze jakiś...
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Erlanda.
Ależ oczywiście. E, ostatni uczestnik,
Holownika Erlanda.
tak, Erland, ostatni uczestnik też testu wiedzy, no tutaj zrównał się z tobą, Balder, jeżeli chodzi...
No tak, widzisz, widzisz, no w końcu Erland jest tutaj ze mną od, e, już, e, początków praktycznie byków naleśników, no to też się dostosował poziomem do mnie. <laughs>
Oczywiście, oczywiście. E, tak, to zapowiedź jeszcze, że ostatnim uczestnikiem, to wam powiem testu, już, już który miał test, jest Swarek, ale jakoś się zbieram ciągle, żeby ten odcinek zmontować, no nie wiem, może
O, to kurczę, a już je, ma, masz nagrany?
jest nagrany już od dawna.
Ale ekstra, no to super, super.
E, także to jest ostatni w ogóle odcinek sezonu, e, no i zobaczcie, jaki będzie wynik.
No chcę ci, e, korzystając z okazji publicznie teraz podziękować za tą propozycję, e, ponownego, e, przystąpienia do, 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 e, tego mm, wydarzenia, do tego quizu. No ale już tam do-, dogadaliśmy, że mm, stwierdziłem po prostu, że tak jak normalnie wejdę w ten drugi sezon i tyle, nie? A nie będziemy tu robić jakichś powtórek specjalnie.
Tak, w drugim sezonie też, nie wiem, czy o tym chyba wspominałem o tym właśnie w odcinku ze Swarkiem z testu, e, że będzie kilka zmian dotyczących, ale to o tym o, już nie będę teraz spoilerować, dowiecie się później.
No, spoko.
E, tak, wracając do tematu platformy, na czym myśmy skończyli? E, a, na tych nagrodach, tak?
Jakieś plusy chyba były tam, no.
Tak.
<laughs> O dziwo.
Już odeszliśmy bardzo. E, tak, e, nagrody oczywiście, e, jakieś tam, tak <laughs> jak wspomniałeś, jakieś plusy o dziwo udało się znaleźć. E, między innymi nagrody, ale też właśnie pisałem sobie z Pawłem, e, też nie tylko o nagrodach, to sam pisał mi, że zdaje sobie sprawę, że, że ta platforma no jednak trochę tych błędów ma.
Mhm.
E, I nawet sobie tak na momencik e, przeczytam, co on tam do mnie wtedy pisał. Nie, nie będę oczywiście korespondencji ujawniać, ale, ale, ale chcę dokładnie to sprawdzić, co takiego od niego otrzymałem.
Mhm.
E, no, chciałem powiedzieć, że dostałem informację od niego, że pracują nad tym, ale nie, tutaj bardziej, że zdają sobie sprawę, że, że jest miejsce na poprawę, o tak. Ale też napisał, że chętnie zobaczyłby właśnie jakąś listę sugestii z naszej strony. Jeżeli...
No i oto jesteśmy, tak? I też oto, po to wy jesteście w komentarzach, więc piszcie, piszcie śmiało, zbierzemy to wszystko do kupy i może rzeczywiście coś z tym, kurczę, ruszy w końcu.
Tak, bo ponieważ naprawdę zabawa z organizowaniem turniejów, czy to z graniem jest naprawdę super, tylko że no problem jest właśnie na przykład z nami, organizatorami, kiedy są te błędy, no to po prostu my się denerwujemy, yy, dla was, wy, wy też się w sumie denerwujecie, no bo chcieliście miło spędzić czas na turnieju, a tutaj dupa, nie?
Mhm. Tak teraz z ciekawości patrzę na ten turniej, który ma obecnie miejsce, ten charytatywny tam, co Team Elderblood odpalił dzisiaj. Nie, nie umiem znaleźć bracketów, ale jak, jak znajdę, to dam znać, czy to jest też <laughs> przeprowadzane przez, przez challenge po prostu, bo no, unikają, unikają tej platformy e, oficjalnej ludzie.
Yy, no właśnie, no niestety i to jest, tu o to właśnie chodzi, ponieważ jak już doszliśmy też do, do trybu spektatora, do plusów, jak doszliśmy do plusów, do nagród, to może wróćmy do jakiegoś minusu. E, A jednym z minusów jest taki, aczkolwiek tutaj muszę zwrócić po części honor, że już to działa zdecydowanie lepiej niż kiedyś. No zdarza się, że nie, wys- nie jest wysyłane zaproszenie do gry po prostu.
No, teraz już widzę, że to jest zrobione też przez oczywiście platformę Challenge, więc to mówi samo za siebie, nie?
No właśnie. To naprawdę mówi dużo. To naprawdę mówi dużo, że jeżeli to jest organizowane przez challenge, no... No dramat. Dramat, nie ukrywajmy. Ale tak, wracając, nie wysyłanie zaproszenia do gry to jest szczerze spory problem, ewentualnie wysyłanie zaproszenia czasami trwa bardzo długo, no ale aczkolwiek no, przyznam, że już troszkę to lepiej wygląda niż wyglądało to jakiś czas temu. Nie wiem, jak to z twoimi odczuciami na ten temat.
A z zaproszeniami?
e, w sensie do gry, tak? Że em, trzeba kilka razy to robić, albo nagle cię wywala do menu głównego. O, o takie rzeczy chodzi?
Też, też, ale też chodzi o to, że po prostu czasami bywa taka sytuacja, że po na przykład dokonaniu banów któryś z graczy albo nawet oboje nie otrzymują po prostu zaproszenia. Taka rzecz mi się też zda- zdarzała.
No widzisz, no to są, są nawet y, od, od tych no, większych błędów po nawet takie małe, no jest tego trochę, nie?
Tak. Aczkolwiek
To cały czas jest, nie wiem, bo to jest e, beta wersja, tak? Cały czas tej platformy. Czy, czy, czy tak?
tak.
Aha.
Tak.
No to, <laughs> nie wiem, to musimy czekać na to chyba. Jeżeli już pełnoprawną, tylko ile już te, w, te, w tej becie to jest dwa lata?
No chyba by tak wyszło, wydaje mi się.
No, no właśnie, <laughs> więc <laughs> trochę długo, nie?
No zdecydowanie długo. E, normalnie jak draft.
Ale naprawdę te turnieje są e, o tyle ciekawą opcją, że między, wiesz, e, sezonami, czy tam między jakimiś dropami kart, między dodatkami, gdy naprawdę czasem w gwincie może powiać trochę nudą, no to stąd przychodzimy my, z jacyś tam pomysłodawcy, organizatorzy turniejów i fajnie by było, gdyby to było ułatwione i bardziej po prostu e, łatwe do, do robienia i działające przede wszystkim, no bo e, naprawdę takie turnieje gwintowe są super odskocznią od klasycznych gier rankingowych, czy tam, czy tam nawet tych sezonowych, e, żeby sobie pograć z, tutaj z graczami. No, więc naprawdę <laughs> warto by było coś, coś, żeby z tą platformą coś mm, było zrobione, nie?
No oczywiście, oczywiście. Mm, Tak samo można by czasami odrobinkę, powiedzmy, przyspieszyć działanie, ponieważ bywało tak, że jakoś na przykład gracze, nie wiem, nie mogli jakoś banów zrobić albo mogli dopiero po jakimś czasie, chociaż już runda była zaczęta, ale w każdym razie właśnie jak, tak samo jak z tym wysyłaniem zaproszenia do gry, do gry, to już raczej takie rzadsze błędy i, i myślę, że nie powinien to być obecnie priorytet, jeżeli chodzi o naprawę tej platformy.
Mhm.
No ale warto, warto też, myślę, wspomnieć chociażby o tym, że no, jak ktoś wchodzi do tego lobby, powiedzmy, przedmeczowego, kiedy tam dostał zaproszenie do gry, ma tam dziesięć minut na to, żeby przystąpić, no to je, często bywało tak, że zanim minie te dziesięć minut, już kogoś wyrzucało z tego lobby. Na przykład, nie wiem, było jeszcze cztery albo pięć minut do końca i już kogoś nie było. Nie wiem, czy też miałeś takie doświadczenie.
Mhm. Kurczę, nie, nie, nie wiem, nie pamiętam teraz. Coś takiego mnie spotkało, ale rzeczywiście no, mo- może coś takiego występować. Niestety.
No, niestety występuje, aczkolwiek czy teraz tak jest? Nie wiem. Zawsze doradzałem ludziom, żeby jak najszybciej, jak tylko są w tym lobby, wybrali talię i już weszli do gry, żeby nie robić zbędnych problemów.
Mhm.
Yy, tak, i powoli się już zbliżamy do końca, jeżeli chodzi o moją listę minusów, o dziwo. E, chyba że jeszcze zaraz...
No.
Albo właśnie może się spytam w tej chwili. E, Balder, powiedz, czy może ty masz jakieś takie minusy, o których ja nie wspomniałem, a o których chciałbyś wspomnieć o jakichś błędach?
No naturalnie tak te rzeczy, które mnie spotykały, to wyszły chyba w rozmowie e, wcześniej przy przytaczanych przez ciebie podpunktach.
E, na ten moment chyba sobie w-, więcej nie przypomnę, już tam mówiłem o tym, że tam zgłaszaliśmy. E, kiedyś nawet pamiętam, że robiłem, e, turniej pierwszy, pierwszy chyba turniej byka naleśnika. E, nawet wtedy zaprosiłem Pawleksa, e, do tego turnieju i tro-, <laughs> trochę była lipa, bo tam też wyszły jakieś, e, nie, niestworzone rzeczy. E, wtedy pamiętam, że chłopa jednego wywaliło już na starcie, mm, kompletnie bezpodstawnie. E, no, p-, przykre, przykre doświadczenie miałem pierwsze z tą, z tą, z tą platformą i no, niestety nie zostało ono jakoś, e, zmienione przez ten czas. No ale tak jak mówię, e, fajnie, fajnie poprzytaczałeś sporo już tych przykładów. Ja się, e, wplotłem w nie mniej więcej z tych, e, doświadczeń, które mi się poprzypominały i nie wiem, czy miałbym tutaj jeszcze coś do wskazania. No liczę na pewno tutaj, że widzowie nam poprzypominają, jeśli, jeśli zapomnieliśmy o jakichś mankamentach. E, no.
Tak, jak najbardziej. No i ostatnia jeszcze tutaj sprawa, o której nie wspomniałem, a która mi się przypomniała. Mianowicie to jest błąd, który chyba jakoś niedawno się pojawił, tak mi się przynajmniej wydaje. Otóż nie można dodawać osób ręcznie.
Hmm.
Nie wiem dlaczego. Zawsze jak organizowaliśmy, no prawie tam zawsze od pewnego momentu, między innymi całe Mistrzostwa Gwinta w ten sposób zrobiliśmy, że po prostu e, wysyłaliśmy, znaczy robi, wysyłaliśmy, co ja mówię, nie wysyłaliśmy, tworzyliśmy kanał na Discordzie odpowiedni, e, kanał tekstowy, gdzie po prostu każdy wpisywał swój nick, my, takie, my to osoby dodawaliśmy, e, przez co no, kontrolowaliśmy powiedzmy kto jest i tak dalej. No a teraz tutaj się robi taka sytuacja, że nie można ręcznie dodawać i każdy musi samemu dołączyć na turniej, co jest moim zdaniem troszeczkę takie niez-, niezbyt wygodne między innymi dla nas.
No nieporęczne, nieporęczne, no.
Tak, dokładnie. Szczególnie, że tu niektórzy też mają jakiś problem, że tam yy, nie wiem jak dołączyć czy coś, no czasami też takie sytuacje się zdarzają, a jednak zawsze jak jest ta lista osób, to przynajmniej mogę dokładnie kontrolować, yy, kto na turnieju jest, szczególnie, że też yy, no zawsze to robiliśmy w ten sposób, że każda osoba, która na ten turniej dołącza, otrzymywała specjalną rangę u nas yy, i odblokowała jakby osobny kanał tekstowy, który był już tylko dla uczestników turnieju.
Mhm.
No a tak to jest to zdecydowanie nieporęczne i utrudnia to organizatorom, czyli nam, organizowanie turniejów.
No jasne, to jest strasznie niepraktyczne. Dobrze, jakby też z tym się coś można było to jakoś naprawić.
Tak, tutaj, tutaj nic dodać, nic ująć i wydaje mi się, że chyba przynajmniej z tego, co pamiętam, to wszystko. Może o czymś zapomniałem, ale wydaje mi się, że chyba, chyba to będzie tyle, jeżeli chodzi o tę platformę turniejową, ponieważ tak jak wspominałem, no to jest super rzecz, nawet o tym pisałem właśnie do Pawła, że to jest genialna sprawa taka platforma, móc organizować turnieje, bo ja się naprawdę bawiłem świetnie, jak na przykład gram na turnieju.
Mhm.
E, oczywiście co innego jest organizować turniej, co innego grać, ale ja pamiętam, że nawet jak te Mistrzostwa Gwinta robiłem, to też Po tym jak były te emocje w każdym razie w trakcie, szczególnie jak był tam półfinał, finał, to naprawdę no, były serio emocje i a tym bardziej kiedy sam grałem turniej, a szczególnie spoko jest, na przykład potem oglądałem sobie powtórki, mogłem analizować, co mogłem zrobić lepiej, co mogłem zrobić gorzej.
No.
Tak, także, mm, także jak najbardziej moim zdaniem super sprawa, że coś takiego generalnie ta platforma jest, no ale miło by było, gdyby się nią Redzi troszeczkę dogłębniej zajęli.
No jest ona niedoskonała i to jest, myślę, łagodne określenie.
No dokładnie, tak jak powiedziałeś, to jest po prostu łagodne określenie, że jest ona niedoskonała, aczkolwiek co by nie mówić, i tak jest, znaczy no właśnie chciałem powiedzieć, że i tak wygląda lepiej niż wcześniej, no ale z drugiej strony kiedyś na przykład nie było błędów z dodawaniem graczy. Yy, tak trochę jakby łatali część błędów, to pojawiły się nowe tak naprawdę, nie?
Kurde, no, no właśnie.
Tak.
No może kto, ktoś chyba odpowiedzialny za to, nie wiem, czy na poważnie tam podchodzi do tych swoich obowiązków, czy co. Że tak to wygląda. No ale trudno, liczymy, liczymy na poprawę. Może coś ten filmik tutaj wniesie. Tak samo jak już wspominałem, jak, czego, jak o czymś zapomnieliście, to piszcie nam w komentarzach. Zrobimy, wszystko to podsumujemy, wyślemy, wyślemy do menadżerów, community managerów i będziemy liczyć na jakieś poprawy. No bo więcej chyba po prostu nie możemy zrobić, a cieszę się, że Minotaurus wyszedł z inicjatywą taką, że chociaż spróbujemy, nie? Co w naszej mocy.
Tak, no ja też się bardzo cieszę, że w ogóle zdecydowałeś się też wystąpić w tym filmie, bo jednak y, organizujesz chyba nawet zorganizowałeś więcej turniejów niż my nawet zorganizowaliśmy, więc na pewno masz y, trochę większe doświadczenie w tym temacie, więc chciałem też...
Mhm. No jasne, jasne. No pewnie, chociaż y, przeważnie miałem y, pomocników. Ja tam głównie w tych turniejach tworzyłem, <laughs> służyłem jako, wiesz, no tam twarz, tam reklamę robiłem, nie? Komentowałem, a, a od strony technicznej ktoś tam przeważnie się inny nad tym trzymał pieczę. Ale rzeczywiście no już tego tematu liznąłem, nie? Więc wie, wiem, z czym to się je też. No i fajnie, że mogliśmy sobie tak pogadać.
Oczywiście. Y, no jak tam, nie wiem, jakiś w ogóle turniej organizujesz w przyszłości? Y, najbliższej?
No, no tak, no muszę zrobić te mistrzostwa Skellige niedoszłe, nieszczęsne. Erland mi cały czas mi przypomina, pyta, kiedy zrobimy, no ja tak to odwlekam, też różnie z czasem wypada, ale wstępnie mogę rzucić tak tutaj, że, że przyszły, przyszły weekend można by chyba coś, coś takiego zorganizować, myślę, no. <laughs> Chyba.
To z... <laughs>
Jak nic nie wypadnie.
Chyba że zaraz będzie kolejny błąd się odnajdzie.
No. Ja, no właśnie.
Mhm. No zobaczymy, jak może będę miał czas, to może nawet wezmę udział.
Kurde, no też zobaczę, bo w piątek mam ten stream przedłużany, chyba że wtedy bym trzasnął.
No, może, może tak, to byśmy zrobili wtedy, rzeczywiście, no. No, może, może się wezmę w tym tygodniu, nagram, nagram zapowiedzi, z- e, zmobilizuję tam Irlanda i, i odpalę w piąteczek, także już tu mini taka zapowiedź czy coś. <chuckles>
Super, super. Jakby mówię, nawet jak będę miał czas, to może i spróbuję wziąć udział.
O, no stary, no pewnie. Ostatnio ci świetnie poszło, także no.
Zobaczymy. Bo nawet myślałem szczerze, czy nie wziąć tam ostatnio, jak właśnie braliście udział, między innymi dlatego tak w miarę jestem zorientowany w sprawie i coś tam stało wtedy, bo nawet zastanawiałem się właśnie, czy, czy nie dołączyć.
Mhm.
Chyba już trochę za późno było, mi się wydaje. No ale w każdym razie, w każdym razie mówię, tak mi się super naprawdę bawiłem się, więc, mm, więc może też dołączymy.
No.
E, W każdym razie, jeżeli też mógłbym Cię teraz spytać e, na przyszłość, jakbyśmy organizowali jakiś turniej, to czy chciałbyś wystąpić jako komentator e, u nas?
No tak, myślę, że myślę, że spoko. Jako komentator e, prędzej niż jako uczestnik chyba. Polubiłem e, jednak <laughs> fajnie się obserwuje, jak się inni produkują, <chuckles> a ty tylko e, e, oceniasz ich ruchy <chuckles> niż, niż sam jesteś tutaj oceniany.
Jasne.
No też na, na pewno w przyszłości będę chciał się jeszcze sprawdzać na jakichś e, wyzwaniach, ale rzeczywiście od tej strony komentatorskiej dobrze, dobrze się w tym czuję. No i chętnie pewnie bym wystąpił u was czy coś, czy z wami.
Super.
Jak będzie okazja.
Super. Bardzo mnie to cieszy. E, No, a jeżeli chodzi właśnie, mówię o to, no to generalnie z, po Mistrzostwach Gwinta wiem jedno, funkcji komentatora i organizatora turnieju no muszą być oddzielne.
Naraz, naraz to ciężko pogodzić, no be- bez sensu.
E, Tak. E, Bo jak robisz to naraz, to potem jest taki problem, że wychodzi, że nic, na przykład nic nie mówisz, bo musisz się skupić na ogarnięciu jakiegoś problemu i po prostu i wychodzi słabo, dokładnie.
No właśnie i to jest, no, no nie o to w tym chodzi, nie?
E, tak. No także to byłoby chyba na tyle. Także tak jak mówiłem, e, dawajcie znać, co wy generalnie sądzicie o platformie. Jakieś może plusy, o których my nie wspomnieliśmy, a o których warto wspomnieć. Mm, jakieś inne błędy, których my nie wyhaczyliśmy, a o których też, y, o które wy byście chcieli, żeby zostały naprawione. No i chyba tyle, tak mi się wydaje. Oczywiście wpadajcie na kanał Baldera, jeżeli jakimś cudem ktoś z was go nie zna.
Jasne, śmiało, zapraszam. <chuckles>
Tak, będzie oczywiście link w opisie. No i będziemy się chyba już z wami żegnać. Do widzenia. No i cześć.
Trzymajcie się, na razie. Dzięki za zaproszenie i cześć.